Słuchajcie, dzisiaj zamieniam się w Gandalfa Granatowego i znowu wrócimy do wielokrotnych odpisów na PFRON. Będziemy mówić o, o rozporządzeniu Ministra Pracy i Polityki Socjalnej z dnia osiemnastego września. Spójrzcie na dole, w opisie jest interpretacja tego przepisu, bo tak szczerze mówiąc, to rozporządzenie mówi, no, jak czytasz to rozporządzenie, księgowa, kadrowa, yy, następująco je zinterpretuje, że jak masz schorzenie szczególne i stopień umiarkowany, czyli szczególne i umiarkowane, to przysługuje na ciebie podwójny odpis na PFRON, bo tam jest dwójka w tym rozporządzeniu. A gdy masz stop-, schorzenie szczególne i masz stopień znaczny, to przysługuje na ciebie odpis trzykrotny. No bo jest tam trzykrotny. Trójeczka sobie figuruje. W tym interpretacji załączone na mojej stronie internetowej jest moje pytanie. Od ich odpowiedź i załączone rozporządzenie. Macie wszystko w jednym dokumencie. Słuchajcie, jeżeli jest taka sprawa, jeżeli księgowość, H R mają najmniejsze jakieś wątpliwości, to was nie zatrudnią i nie zastosują wielokrotnego odpisu na PFRON. Oni muszą mieć jasność absolutną. W tym dali mi piękną odpowiedź, gdzie jest wszystko ładnie wyjaśnione, ale ja chcę wam na przykładzie przybliżyć, jak na was patrzy pracodawca. Omówię to na swoim przykładzie. Słuchajcie, w dwa tysiące trzecim roku pracowałem w Trygu. Ja jestem tetraplegikiem, czyli stopień znaczny i poczwórny odpis na PFRON. dwa tysiące trzeci rok, to było siedemnaście lat temu, czy osiemnaście, nieważne, ale ja w życiu nie wiedziałem, że jest coś takiego jak wielokrotne odpisy na PFRON. Zgłaszam się do pracodawcy, dostarczam mu y, orzeczenie. Jak na mnie patrzy y, pracodawca? No jest niepełnosprawny. Jeden człowiek, jedno orzeczenie. Traktujemy je, y, go przy odpisie na PFRON pojedynczo. Ale gdybym do tego pracodawcy dostarczył y, y, zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, które też jest na mojej stronie internetowej, to ten pracodawca traktuje mi przy rozliczeniu z PFRON-em jako jedną osobę, to już z automatu, plus dostaje bonus w postaci trzech. Czyli to jest ta trójka, która jest w rozporządzeniu.
Czyli z automatu patrzy, yy, pracodawca traktuje cię jako jedną osobę, a po dostarczeniu zaświadczenia o schorzeniu szczególnym lub jeżeli masz epilepsję lub wadę wzroku, nie musisz dostarczać schorzenia szczególnego, traktuje cię jako trzy oso- jako trzy osoby. I analogicznie jest przy stopniu umiarkowanym. Na przykład masz stopień umiarkowany, masz literkę P, czyli musisz mieć zaświadczenie o schorzeniu szczególnym. Czyli tak, idziesz do pracodawcy, do płatnika kar na PFRON i on cię z automaty traktuje jako jedną sztukę. No, że jesteś kobietą, to jesteś, traktuje cię jako piękną sztukę. I tak cię traktuje przy odpisie na y, kar na PFRON, czyli teraz obecnie to jest dwa tysiące trzysta. Ale gdy mu powiesz, o, niech pan spojrzy, panie pracodawco, na orzeczeniu jest literka O albo E, czyli jesteś epileptykiem i może pan nie potraktować jako schorzenie szczególne, to przy umiarkowanym odpiszę sobie y, dodatkowo y, y, przy rozliczaniu z PFRON-em jako dwie osoby, czyli jeden z automatu plus dwie. I o to w tym chodzi. Tu masz, tu macie w tym rozporządzeniu, ta dwójka figuruje. Czyli pamiętajcie, zawsze jesteście z automatu traktowani jako jedna osoba, a gdy macie schorzenie szczególne i powiecie o tym pracodawcy, bo oni najczęściej o tym nie wiedzą, dostaje bonus. Czyli w przypadku schorzenia stopnia znacznego trzy, które jest w rozporządzeniu, a umiarkowanego dwa, które też jest ta, ta dwójka w rozporządzeniu. Mam nadzieję, że to zrozumieliście i tak tłumaczcie kadrowym i księgowości, bo to jest takie zamieszanie. No naprawdę jest, to prawodawstwo w Polsce jest takie, że trzeba interpretacji, interpretacji i nie wiadomo, o co chodzi. Dbajcie o własne interesy, bo tak naprawdę ten odpis może być główną przyczyną, że oni was zatrudnią. Szukajcie pracodawców, którzy płacą kary na PFRON. Wydrukujcie, jak rozmawiacie z pracodawcą, wyjdźcie z inicjatywą, wydrukujcie to rozporządzenie, dajcie zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, poprowadźcie ich za rękę, bo tak naprawdę ja już mówię od wielu lat na temat tych schorzeń szczególnych, ale jeszcze wiele kadrówek i księgowości nie wie, o co kaman. Przy wielu rekrutacjach na przykład, jak rozmawiam z właścicielem o wielokrotnym odpisie, to panie Marcinie, ja to rozumiem, ale proszę to wytłumaczyć mojej księgowej. I wtedy ja wysyłam to rozporządzenie, tłumaczę pięć minut i jest po sprawie. Musicie dbać o własne interesy. Może troszeczkę mówiłem to jako masło maślane, ale jeszcze raz Podsumuję, żebyście to zrozumieli. Jak masz, masz stopień znaczny, szczególny, to ja mówię, że stosuje się na ciebie czterokrotny odpis na PFRON. Ale z punktu widzenia PFRON jesteś traktowany jako jeden plus trzy. trzy znajduje się w tym rozporządzeniu. Jeżeli masz stopień umiarkowany, przysługuje na ciebie trzykrotny odpis na PFRON. Ale z punktu widzenia PFRON jesteś traktowana, traktowany, traktowany jako jeden plus dwa. I do wskaźnika zatrudnienia osób niepełnosprawnych z poczwórnym odpisem na PFRON nie będziesz traktowany czy traktowana jako cztery osoby, tylko jako jedna. I tak samo będzie przy stopniu umiarkowanym. Dziękuję za uwagę. Ucham w dłoń, bo moja myszka jest jeszcze śliska i muszę jeszcze raz. Życzę Wam pięknego weekendu. Trzymajcie się.